Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle, zapraszam do kolejnego odcinka z gry Until Dawn.
Oh, death, oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year? Well, what is this that I can't see? With ice cold hands taking hold of me. When God is gone and the devil takes hold, who'll have mercy on my soul? Oh, death, oh, death, consider my age. Please don't take me at this stage. Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year?
Dziś obchodzimy pierwszą rocznicę straszliwej tragedii, która miała miejsce na górze Waszyngtonów. Szeryf Annie Klein, która stała na czele śledztwa.
Dziękuję za zaproszenie, Marcel.
Słuchaczom nowe informacje o Hannah i Beth, siostrach, które do dziś nie zostały odnalezione.
Siostry Washington opuściły należące do rodziców schronisko dokładnie rok temu, nocą podczas śnieżycy.
Przestępstwa?
Oficjalnie tego nie wykluczono. Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu. Możliwe, że coś go łączy z rodziną Washingtonów. Przestrzegał ich przed budową schroniska na górze. Utrzymywał, że to święta ziemia jego przodków.
Wiesz, na górze jest jeszcze to opuszczone sanatorium. Czy może się tam ukrywać?
Funkcjonariusze przeszukali okolice. Pewności, że dziewczyny nie zdołałyby tam dotrzeć.
Ta góra zdaje się w jakiś sposób przyciągać tragedię.
Nawet nie wiesz, ile w tym prawdy.
Dziękuję, że przyjęłaś nasze całą rodziną Waszyngtonów, ich synem Joshem, szczególnie dziś, w pierwszą rocznicę tajemniczego zniknięcia Hannah i Beth Washington.
Witajcie, przyjaciele i fani. Nie, dobra, jeszcze raz. No dobra. E, witajcie, fani i przyjaciele. To jest absolutny hicior znów was tutaj gościć. Um, po pierwsze, naprawdę jestem strasznie podekscytowany, że mogę was znów powitać na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood. E, no, pozwólcie, że przez moment odniosę się do tego mm, trochę delikatnego tematu. No wiecie. Wiem, że pewnie wszyscy się o mnie martwicie i że powrót tutaj po tym wszystkim, co stało się w ubiegłym roku, to ciężka sprawa, <laughs> wiecie, ale chcę, żebyście wszyscy wiedzieli, że naprawdę Wiele dla mnie znaczy, że to razem robimy i że jestem pewien, że dla Hannah i Beth wiele by znaczyło to, że wciąż trzymamy się razem i że o nich myślimy. Bardzo chcę spędzić trochę czasu z każdym z was i przeżyć wspólnie chwile, których na pewno nie zapomnimy nigdy, do końca życia. Um, przez wzgląd na moje siostry i... no wiecie. Także ten. To zabawmy się jak pieprzone gwiazdy porno i niech to będzie pamiętna wyprawa dla nas wszystkich, okej? Tak! <laughs>
Oh, I am death, and none can tell if I open the door to heaven or hell. No wealth, nor land, nor silver, nor gold, nothing satisfies me but your soul. On death I come to take the soul, leave the body and leave it cold. Death, oh death, won't you spare me over till another year?
Memento mori, pamiętaj o śmierci, tak? Jeżeli coś jeszcze dobrze pamiętam za czasów szkoły. No i... O! Szybko przeszli do akcji. Przyjaciółka, no dobrze. Okej.
Halo? Jest tam ktoś?
Podoba mi się sposób, w jaki opisują te lokalizacje, czy też osoby. Możemy też podejrzeć właśnie naszą przyjaciółkę. Okej, wygląda na to, że jest bardzo odważna, choć gorzej u niej z dowcipnością, zresztą co też widzieliśmy w prologu. Status związku z nikim za bardzo się nie trzyma, więc raczej się nie zabawi jak gwiazda porno. Wróćmy do gry. Okej, czyli idziemy dalej. Przyznam szczerze, sprawdziłem taką kwestię, czy czasem dźwięk nie jest ustawiony na, w jakiś dziwny sposób, na przykład na mono.
Czy jakieś dziwne stereo. Mogę poruszać kamerą. To niewiele daje, ponieważ przyznam szczerze, że dialogi troszkę kuje w uszy, że nagrane są w taki sposób, że brzmią, jakby gdzieś było odtwarzane z radia, a nie mówione przez naszych ludzi. Mam nadzieję, że lada moment to się zmieni, czy też z pewną aktualizacją. Z tej też racji... O.
Serio?
<laughs> Bramę szlag trafił przejść górą, tak? Chyba kolejny żart.
Jezu, nieważne.
Okej. Serio, to są chyba jakieś jaja, ale tutaj wygląda, jakby było przejście górą. Wspinaj się po oblodzonej skale. Ostrożnie, szybko. Hmm. Jak ostrożnie, to coś mnie może chwycić z tyłu, a znów jak szybko, to trochę nierozważne, więc ostrożnie. Jeżeli mamy zginąć... O! Dobrze. To w jakiś ciekawy sposób. Wspinaj się. Może tak. Wolę nie sprawdzać, co by się stało, gdybym nie przeszedł tego quick time event. Być może przeszlibyśmy do historii kolejnej osoby. Okej, teraz cała zabawa polega na tym, żeby nie znaleźć kolejnego totemu śmierci. A może jest jakiś totem ocalenia albo coś w ten deseń. No i przejdę jeszcze do samych problemów z grą, chociaż muzyka jest genialna.
O, cześć malutka. Głodna? Tak?
Okej, nie ruszaj się.
<laughs> Słodziak.
Tak, musiałem wstrzymać oddech, ponieważ to jest też kolejna rzecz. Mhm, bieżące zadanie na R jeden zobaczymy. Udaj się na stację kolejki linowej. Okej. To jest kolejna rzecz, że gdy pojawiają nam się takie właśnie zadania typu nie ruszaj się, teraz to było akurat proste, ale może się okazać, że gdzieś na przykład skryjemy się przed e, o, osobą, która nas prześladuje, czy przed tym potworem, ciężko to powiedzieć, oczy miał jak predator, no to wtedy też poruszanie się zdradzi naszą pozycję. Czy teraz by uciekła ta wiewiórka, dlatego będę też wtedy na chwilę wyciszał się, po to, żeby ręka nie zadrżała.
<laughs> Wypas.
Okej, to jest chyba odniesienie do naszych totemów, tak przynajmniej wygląda. Rdzenni mieszkańcy motyle przepowiednie, motyla to noga może być. Plemiona zamieszkujące niegdyś te góry wierzyły, że motyle są nośnikiem snów i wizji dotyczących zdarzeń mogących wystąpić w przyszłości. Od koloru motyla zależał według nich rodzaj niesionej przepowiedni. No właśnie, czyli widzę, że szukamy bardziej białych czy żółtych. Okej. Śmierć. Czarne motyle przepowiadały śmierć śniącego. To widzieliśmy już w poprzednim odcinku. Czerwone motyle przestrzegały przed niebezpieczeństwem. Strata. Brązowe motyle przepowiadały tragedię przyjaciół. Pomoc. Żółte motyle zsyłały wizje mające pomagać i prowadzić. No i białe motyle zsyłały sny o szczęściu i pomyślności, czyli fortuna. Tak jak mówiłem, żółte i białe nas tylko interesują, reszta nie. Uciekamy, ale zapowiada się jeszcze ciekawiej. O! W trakcie poszukiwania możesz się natknąć na specjalne totemy. Podniesienie i obrócenie takiego totemu pozwoli odkryć kolorowego motyla i uzyskać wgląd w wydarzenia, które, no właśnie, pewnie wydarzą się w przyszłości, tak to. Okej, chyba żółty. Ktoś mi pomógł totemie. Jakiś ptak, coś się działo. A, czyli rozumiem, że wszystkie totemy budują jedno całe wydarzenie z przeszłości. Zobaczmy, jaki fragment tutaj doszedł.
Uczyniło z niej.
O, można nagrać dobrze dialog? Można. Tak, ale tylko tyle nam pomogło. Tu chyba nic więcej nie ma, żadnych nowości. No i właśnie z tego co wiem, przynajmniej rozmawiając z różnymi, z przyszłość jest niepewna. To, czy wizja się spełni, zależy od twoich wyborów. Tak też myślę. Aby zobaczyć swoją kolejkę totemów, to też widzieliśmy przed momentem. Właśnie problem jest z polską wersją, że chyba się nieco opóźniła premiera i część sklepów dostanie dopiero w piątek swoją kopię gry. I nie zdziwiłbym się, jakby to wynikało właśnie z prac jeszcze nad dialogami na przykład.
Chris? Jesteś tu?
Okej, Chris jest pewnie dowcipniejszym, więc robi nam jakieś żarty.
Torba jest tutaj, a ty? Chyba nie w środku, co? No proszę, co my tu mamy?
Zamknij torbę, myszkuj. No, jakby miał nie myszkować, jak telefon dzwoni.
Aha, patrzcie, kto to.
Węszymy?
A! Chris!
Leci na Ashley, no ciekawe.
Wystraszyłeś mnie.
Sorki, jesteś moją sekretarką?
E, wibrował.
No to bomba. Dobrze, że dałaś mi znać. Dalej sobie poradzę. A, właśnie. Znalazłem coś wypasionego.
Co?
Nie powiem ci, musisz sama zobaczyć. Chodź, tędy.
Gdzie?
Tu niedaleko. Spodoba ci się.
Jeszcze chciałbym zawrócić, zaraz pójdę za tobą, Chris, tylko zobaczę, czy tutaj jakieś totemy nie leżą, białe albo innego koloru. No i właśnie tak widzieliście te motyle, no to o, tu coś jest właśnie. No to świadczyły o takim dość ważnym wyborze w grze.
Kurde. Dziwnie być tu z powrotem rok po tym wszystkim.
Przeszłość jest poza kontrolą.
No, serio, kiedy tylko tu zajechałam, wszystkie wspomnienia odżyły.
Wypas.
Okej, chyba twórcy nie przewidzieli takiego przebiegu wydarzeń. No właśnie, no i jak to jest za Chrisem, jak... A, wejść nie możemy, a może tutaj jakiś śmietnik czy coś będzie. No dobra, to już możemy iść. Podążaj za Chrisem. O, wrócił po nas. To jest dopiero uczynny chłopak. Zresztą my jesteśmy... Jak my mamy na imię? My mamy Sam. A to Ashley to kto inny. Szczerość nam spadła.
Najtrudniej z nas ma Josh.
Nie, nie wiem, jakim cudem się trzyma. Ja... Ja byłbym wrakiem.
Okej. Znaleziono wskazówkę list gończy. Milgram Wiktor, płeć mężczyzna, wzrost metr osiemdziesiąt osiem.
O rany, patrz na to.
No, myślisz, że wpadnie do nas?
No, chyba ktoś tak zakładał.
No daj spokój, przez większość roku tutaj hula wiatr, nikt tu nie zagląda.
Poszukiwany w związku z podpaleniem pierwszego stopnia i rozsyłaniem gróźb karalnych. Każdy, kto jest w posiadaniu informacji na temat tego groźnego przestępcy, proszony jest o natychmiastowy kontakt. Policja konna prowincji Blackwood. Okej. Czyli wiemy, dziewięćdziesiąty ósmy. Odnajdę wskazówki, aby rozwikłać tajemnicę. Jako że mam lekkie obawy, że możemy nie usłyszeć pewnych dialogów, szybko jeszcze przerzuciłem ustawienia. Teraz powinny pojawić się napisy. Zresztą powinienem od razu tak zrobić.
Tada! Nieźle, co?
No!
Dawaj, patrz na te śliczności.
A śliczności to chyba niewłaściwe słowo. I po co to tu w ogóle jest?
W sensie?
Co do cholery robi strzelnica koło schroniska narciarskiego?
Ej, stara, a poznałaś kiedyś ojca Josha?
A co?
Ma się za strażnika Teksasu czy coś. Pani życzy?
A nie, ty pierwszy, Chuck.
Dobra, no to lecim.
No to lecimy. Nie miało być strzelania w tej grze. Coś ciężko widzę, że nam wyszło. Użyj prawego drążka i wyceluj. A, ma-, nie mamy za wiele czasu. I co dalej? A, R dwa. No dobra, teraz jest miło, ale coś czuję, że podczas gry nie będziemy mieli tyle czasu na celowanie. Chociaż zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu.
Wow, a to żeś się popisał.
No, niezły jestem. Zajebisty wręcz.
Umówmy się, człowiek strzela, Pan Bóg kulę nosi, gdzie chce.
No, nie, nie sądzę, mała.
No zobaczmy. Wybierz cel.
Wiesz, nawet twoja stara by trafiła taką butlę z takiej odległości.
Uuu. Zdecydowanie tego nie zrobię.
Nieźle.
Chris ci skopał zad.
Ej, snajper, transport jedzie.
Chwila, już zacząłem to ogarniać.
Rusz się, Chris, nasza bryka.
Jak widać, sama historia z wiewiórką też by wpłynęła na przebieg dalszych wydarzeń. Po co im klima w takim miejscu? Chyba że do ogrzania tego budynku. Ale dobra, wy gdzieś mieliście biegać na jakieś klawisze, nie na ten, ale zobaczymy. O właśnie, dowcipnij się, ale nie taki odważny, no to zobaczymy, zobaczymy, co będzie dowcipnij się, jak to strach cię obleci. Okej, przypuszczam, że mamy przejście tam. Czy mogę zmienić postać? Póki co gra nam na nic takiego nie pozwala, ale przypuszczam, że później powinno być to możliwe.
A to dziwne. Zamknięte.
Ta, a Josh o to prosił, żeby ludzie nie włazili.
Naprawdę? Jacy ludzie?
No, nie wiem. Raz podobno ktoś obcy kimał na stacji.
O, słabo.
Słabo.
Panie przodem.
O, jaki dżentelmen.
Tam była wskazówka na oknie, chyba. Przyznam szczerze, że mam <laughs> mieszane uczucia co do tego, czy im zazdroszczę, czy nie wypadu w takie miejsce ze znajomymi.
Myślałam, że wagonik jest bliżej.
Chyba trzeba poczekać.
Chyba już rozumiem, czemu chcieli mieć tu strzelnicę. Ile to jeszcze potrwa?
To spora góra.
No tak.
Tyle, ile trzeba.
W dzień jest przepiękna, ale w nocy wydaje się groźna jak drzemiący olbrzym.
Masz już wydawcę?
Że co?
Na tomik poezji. O drzemiącym olbrzymie z lasu Blackwood.
O, goń się.
<laughs>
To jednak totalnie chore miejsce na dom. Nawet jak na bogaczy.
Aj tam bogaczy. Raptem kupili sobie górę.
Okej, hotel i sanatorium, w zdrowym ciele, zdrowy duch. Okej, jeszcze mi nie uciekać do wagonika. To jest kilka rzeczy do oglądania, szczególnie kamera. No właśnie. Coś czuję, że to nie będzie najprzyjemniejszy widok.
Ha?
Okej, dobrze widziałem przez moment kogoś tam. Oni chyba nie zakluczyli za sobą. Dobra, nic więcej nie widzę, ale przez chwilę miałem wrażenie, chociaż właśnie gram Chrisem, który e, nie jest najodważniejszą postacią, więc e, może to tylko przewidzenia. Ale trzeba przyznać, że no, bogate towarzystwo. Kupić sobie górę.
W końcu. Idziesz?
No wiesz, no, miałem w planie tu zostać i walnąć w kimę, ale... Okej.
Ale okej, nic nie zmajstruję. Wszystko, co mogłem sprawdzić, sprawdziłem, więc wchodzimy do środka.
Mhm, całkiem jak na studniówce.
No to siup.
Ano, ahoj przygoda!
Ach, mam nadzieję, że to był dobry pomysł.
Co?
No wiesz, zebranie wszystkich w rocznicę. Josh serio się cieszył, że coś razem robimy, nie?
No, absolutnie tak. Wiesz, nie był taki podjarany chyba w sumie nigdy.
Dobrze, dobrze. Strasznie trudno go wyczuć i trochę się martwiłam.
Nie ma o co, to był dobry pomysł.
Mam nadzieję, że pozostali też tak myślą.
Przecież przyjechali, nie?
Dzięki. Zią, miło słyszeć.
Wiesz co, skończmy gadać o tym, co było i cieszmy się wycieczką.
Ach, wiesz, to masz rację.
Wiesz, jak poznałem Josha?
Nie?
Okej, w trzeciej klasie. Josh siedział z tyłu sali, ja z przodu. Nawet nie wiedzieliśmy o swoim istnieniu. Ale dzieciak siedzący obok Josha strzelił dziewczynie z przodu ze stanika i nauczycielka przesadziła go do pierwszego rzędu. Na moje miejsce.
Okej, no i?
No i to, że ja trafiłem do tyłu.
I?
No, obok Josha, tak się poznaliśmy. I wiesz, zostaliśmy kumplami. I tak do dziś.
Boska interwencja.
Gdyby nie to, że Ginny Simmons zaczęła dojrzewać trzy lata przed innymi, że akurat tego dnia założyła bluzkę z takim wycięciem, że było widać stanik, <laughs> to kto wie? Możliwe, że siedziałabyś tu teraz sama. Albo rozmawiała z kimś zupełnie innym, a tak? Bum. Efekt motyla.